Cześć, w tym poradniku Wam pokażę, jak odbierać ludzi małym pociągiem na raty. Na przykład maksymalnie możecie, nie wiem, brać trzy osoby, cztery, pięć, sześć, ale interesuje Was dany gatunek ludzi, czyli na, czyli na przykład zielone grubasy, czy tancerki, czy yy, czarnulki, tak? Ale na przykład wiecie, że u dwóch osób są właśnie dwie osoby, a Wy potrzebujecie pięć, więc nie chcecie odbierać, ale chcecie już je zarezerwować, aby nikt Wam inny ich nie wziął. Teraz Wam pokażę, w jaki sposób. Pierwsze co, musicie mieć miejsce w, tutaj w tym białym budynku, więc ja zrobię sobie to miejsce. Mam sześć miejsca. I teraz tak, interesują powiedzmy mnie, yy, zobaczę jakich ludzi mamy. Kasia na przykład ma taki, Kasia ma wszystkich, bo ma bardzo dużo osób. Truskawka, na przykład dziadków i w żółtym kapeluszu Dawid w ty, te, o i dobra. Czyli na przykład interesują nas, nas babki w tym żółtawym y, całym kapeluszu, tak? Czyli teraz tak. Jedziemy pociągiem po kolei. Na przykład jedziemy do Kasi. Szukamy tych osób w tym żółtym kapeluszu. Kasia ma tylko jeden. Biorę. Jadę dalej, na przykład do Renatki. Renatka. Ok. Nie ma. Dawid. Dawid ma dwie. To biorę. I teraz mogę dalej szukać i jechać, tak? Ale jak na przykład w tym momencie nie ma nikt tych babek w kapeluszu, a chcę na przykład za godzinę czy za półtorej wejść znowu, czy za pół, bo może ktoś będzie miał, to tak, nie naciskacie na ten pociąg na dole, tylko na domek. Naciskacie na domek, automatycznie wracacie na swoją farmę. W ten sposób ten mały pociąg jest zamrożony. I teraz co zrobić, aby dalej kontynuować odbieranie ludzi? Wchodzicie tutaj w ludzików, w sojusz, czyli na tego czerwonego konia i obojętnie do jakiej osoby. Na przykład ja sobie wejdę do Snowwilla. Wszedłem sobie do Snowwilla, szukam jego pociągu, jego miasta, wchodzę do jego miasta. Widzicie, nie odbiorę pociągu, ponieważ nie jestem w swoim mieście, tylko u niego. I automatycznie przyjeżdża mój pociąg, którego wcześniej yy, wysyłałem, aby odbierać ludzi. I wchodzę na przykład, on żadnych nie ma, ale wtedy naciskam na ten mały pociąg i mogę dalej kontynuować szukanie ludzi. I szukam dalej tych ładnych. Mam, o, te, mam już trzecią i teraz znowu nie ma. Dobra, za pół godziny wychodzę, to nie, znowu nie wchodzę w ten pociąg, tylko w biały budynek i znowu mam zamrożony pociąg. Potem na przykład mija dwadzieścia minut, wchodzę sobie znowu w ludzi, jakiegoś od nas, do pociąg. Znowu przyjeżdża ten nasz pociąg i dalej mogę kontynuować szukanie właśnie tych babeczek, tak?
I odbieram sobie dalej. I w ten sposób, zobaczcie, fajnie, pięć osób sobie odebrałem. To już, już nieważne, jaką kolejną sobie wezmę. I mam sześć osób. I jak już mam maksymalnie osób, które mogę odebrać, wracam tym pociągiem do siebie i automatycznie pociąg mi przyjeżdża. Jeśli się pomylę, to szybko wychodzę. Wyszedłem szybko na swoją farmę i jeśli zdążysz szybko wyjść, to wtedy wchodzisz z powrotem na daną osobę, na miasto i pociąg też przyjedzie. Nawet jeśli się pomylisz, wrócisz, ale szybko wyjdziesz, to tak jakby to było anulowane, jakbyś w ogóle nie wchodziła na, do siebie na farmę. I dalej możesz tych ludzi odbierać. No to ja wracam, czekam na te osoby. I w ten sposób możecie odbierać ludzi na raty. Bo jakby przyjechał do was do miasta, to znowu musicie tą, ten czas odczekać, aby znów go wysłać, prawda? I widzicie, przyjeżdżają, mam pięć osób w różnym czasie odebranych z własnego sojuszu. I spokojnie mogę ich nakarmić, wysłać. No i to byłoby na tyle na temat odbierania ludzi na raty. Mam nadzieję, że pomogłem wam, że będzie wam się łatwiej ro- robić yy, te derby. Tak samo jak odbieracie ludzi nie typowo do danej, yy, danego rodzaju, ale na przykład do danego budynku szukacie, tak? To możecie też brać. O, tu mam dwóch, ale jeszcze dwóch brakuje, to poczekam, może ktoś wyśle, tak? I w taki sam sposób na raty tych ludzi odbieram.